Koteczku, koteczku,
Miau, miau, pieseczku, pieseczku,
hał, hał, dla ciebie, dla ciebie żyć i więcej nie chcę nic.
dla ciebie, Kto kocha jak ja pieseczka,
Kto kocha jak ja koteczka, ach, co to za szczęście, że los mi cię dał, koteczku, hał, hał, Niektórzy powiadają, że na tym świecie złym koteczki się zmieniają, pazurki rosną im.
pieseczku, miau, miau.
Zostaje fałszywa zła kotka, przybywa jej wad z każdym dniem. Już nie jest przymilna i słodka i ciągle wojuje z psem. Przypuśćmy, przypuśćmy, że może tak być, lecz u nas, lecz u nas nie zmieni się nic. Koteczku, koteczku,
Miau, miau, pieseczku, pieseczku,
hał, hał, dla ciebie, dla ciebie żyć i więcej nie chcę nic.
dla ciebie, Kto kocha jak ja pieseczka,
Kto kocha jak ja koteczka, co to za szczęście, że los mi cię dał, koteczku, hał, hał.
ach, pieseczku, miau, miau, Niektórzy powiadają, że w życiu tak już jest, pieseczki się zmieniają, zostaje zwykły pies. Zły pies, który warczy na panią i wścieka się na cały świat. Przychodzi do domu nad ranem i tylko by spał lub jadł.
Przypuśćmy, przypuśćmy, że może tak być, lecz u nas, lecz u nas nie zmieni się nic. Koteczku, koteczku,
Miau, miau, pieseczku, pieseczku,
hał, hał, dla ciebie, dla ciebie żyć i więcej nie chcę nic.
dla ciebie, Kto kocha jak ja pieseczka,
Mhm, kto kocha jak ja koteczka. Ach, co to za szczęście, że los mi cię dał, koteczku, hał, hał.
pieseczku, miau, miau,
Bohdan Gadomski jeździ po kraju i po Europie ze swoim ulubieńcem, czworonożnym przyjacielem, morelowym pudlem Bu Bu Mon Cheri, który zdobył już czterdzieści trofeów, w tym trzydzieści medali i dziesięć pucharów, a także cztery dożywotnie tytuły czempiona. Bu Bu Mon Cheri, jak Państwo widzą, ma w tej chwili wyeksponowane na piersi swoje wspaniałe medale, ale jest tak maleńki, że tych medali właściwie jest za dużo jak na tak małego pieska, panie Bohdanie.
Tak. Tak. Tak, nie jest już w stanie udźwignąć. Mm. Bu Bu zdobył w kraju wszystko, co jest tylko możliwe. W związku z tym wystawiany jest w tej chwili tylko za granicą. Przed państwem najpiękniejszy pudel morelowy w tym kraju, no i w Europie w tej chwili.
Podobno stara się pan o tytuł interczempiona dla niego.
Tak, brakują mi tylko dwa wnioski.
Och, to na pewno te wnioski pan zdobędzie, panie Bohdanie.
Tak, tak.
No, dokładnie, właśnie miałam powiedzieć.
Encore.
Encore en très bonne condition pour la classe
Jeszcze w dobrej kondycji.
Il semble plus jeune.
Wydaje się młodszy.
Jolie tête.
Proszę Państwa, Bu Bu Mon Cheri jest psem niezwykłym. Jest nie tylko wyjątkowej urody, jest nie tylko interczempionem, jest nie tylko złotym medalistą, ale jest także psem, który mówi. I jeśli Państwo pozwolą, to za chwilę spróbujemy z nim porozmawiać. Hmm. Witam Cię serdecznie, drogi Bu Bu, w studiu Telewizji Katowice.
Tak.
Podobno swoją pierwszą nagrodę, jaką otrzymałeś, yy, dostałeś właśnie tutaj w Katowicach na wystawie.
Tak, ale byłem wtedy bardzo młodziutki, głupiutki i uparty. Odmówiłem biegania po ringu, ponieważ mi się to nie podobało. Sędzia dał mi ocenę doskonałą, ale medal srebrny, ponieważ nie chciałem chodzić. Byłem, pan był bardzo zdenerwowany i zaraz po powrocie do domu udaliśmy się do treserki rottweilerów i owczarków niemieckich. Od tej pory po ringach chodzę jak mało który pies.
Masz zaledwie trzy lata i cztery miesiące i wszystkie możliwe trofea. Jak czujesz się w roli czempiona piękności?
Niełatwo być czempionem. Wymaga to ciągłej gotowości, wielu godzin u fryzjerki, czesania, lakierowania i tym podobnych zabiegów. Ale kiedy spoglądam na swoje medale i puchary, jestem usatysfakcjonowany, bo widzę radość w oczach swojego pana. Ja to wszystko cierpliwie znoszę dla niego, nie dla tytułów.
A co jest najtrudniejsze w przygotowaniu każdej wystawy?
Suszenie włosów, które w moim przypadku zabiera około godziny. Następne dwie godziny spędzam u fryzjerki. Do licznych podróży jestem już przyzwyczajony, ponieważ jeżdżę od wczesnego dzieciństwa.
Mhm. A występy przed sędziami?
O, tu nie ma żadnego problemu, jestem profesjonalistą. Na koncie mam ponad trzydzieści wystaw, sędziowie są różni, ale ja staram się być dla nich przyjazny.
Czy lubisz wystawy psów rasowych?
Tak, tak, bo zawsze można poznać nowe suczki, nowych kolegów.
A czy masz narzeczoną?
Tak, mam dwie narzeczone. Pierwsza mieszka w Krakowie, druga w Budapeszcie. Obie akceptuję i mam nadzieję na potomstwo.
A co zrobisz, kiedy zostaniesz interczempionem i multiczempionem?
Przejdę na emeryturę i nareszcie będę mógł żyć spokojnie i normalnie. Pan yy, zrobi mi, mam nadzieję, lżejszą fryzurę i będę mógł być bardziej swobodny, bez obaw, że się pobrudzę lub zniszczę włos.
A tymczasem?
A tymczasem wróciłem z panem z Budapesztu, skąd przywiozłem dwa kolejne złote medale, dwa puchary, dwa certyfikaty na czempiona Węgier i uwaga, tytuł zwycięzcy kluba, klubu Węgier, który w tej chwili w Polsce posiadam tylko ja. Później jadę z panem nad morze, lubię siedzieć nad brzegiem Bałtyku i patrzeć w bezkresną dal, to mnie relaksuje. W ten
Wonderful.
No cóż, wypada mi tylko panu i panu pięknemu pudlowi życzyć przyjemnych wakacji. A jakiej muzyki będzie pan słuchał podczas urlopu, panie Bohdanie?
Myślę, że wezmę ze sobą płytę Fanaberia i po raz jedenasty posłucham Blue Cafe.
I really need somebody. I really want somebody who would watch behind. Mm. I really need somebody to kiss me on my neck and breathe into my hair, my hair. So maybe, so maybe I'm looking for a thrill. I want, yes, I want, I wanna feel this real. I want it, I need it. I wanna feel this real. I need it, I want it so.
I'll be waiting for someone who knows what I need. I'll be waiting till someone gives me what I need. I need someone who will give me a little thrill. I'll be waiting. I really want somebody. I really real. I want, yes, I want. I wanna feel this real. I need it. I want it. I wanna feel this real. I need it. I want it so. I'll be waiting for someone who knows what I need. I'll be waiting till someone gives me what I need. I need someone who will give me a little thrill. I'll be waiting for someone who knows what I need. I'll be waiting for someone who knows what I need. I'll be waiting till someone gives me what I need. I need someone who will give me a little thrill. I'll be waiting. I'll be waiting for someone who knows what I need. I'll be waiting till someone gives me what I need. I need someone who will give me a little thrill. I'll be waiting for someone who knows what I need.